Witam serdecznie w mojej kuchni, jestem Ewa. Dzisiaj proponuję prosty przepis na wspaniałe ciasto jesienne, ciasto z dyni. Moi goście byli zachwyceni tym ciastem, które jest przepyszne i wspaniale pachnie. Do tego jest bardzo proste. Będziemy potrzebować dwieście pięćdziesiąt gram czystej dyni. Dynię ścieramy na tarce z grubymi oczkami. Ja wykorzystałam dynię, która jest mało wilgotna. Widzicie, jest prawie sucha. Taka dynia jest najlepsza na ciasto. Jeżeli wasza dynia jest wodnista, jest wilgotna, zetrzyjcie ją na tarce, a później wyciśnijcie z niej trochę wody. A teraz przygotowujemy ciasto. Do miski z trzema jajkami wsypujemy sto sześćdziesiąt gram cukru. Jajka z cukrem miksujemy przez kilka minut, aby otrzymać puszystą masę. Wlewamy dziewięćdziesiąt mililitrów, dziewięćdziesiąt gram oleju. Ja użyłam słonecznikowego. Mieszamy powoli, aby nam nie pryskało. Dodajemy sto pięćdziesiąt mililitrów, sto pięćdziesiąt gram mleka. I dalej mieszamy. Następnie skórkę startą z cytryny, zapach waniliowy i startą dynię. Moi drodzy widzowie, jeżeli spróbujecie ten przepis, napiszcie mi w komentarzach, czy smakowało Wam ciasto z dyni. Następnie przesiewamy trzysta gram mąki i piętnaście gram proszku do pieczenia, szczyptę soli, pół małej łyżeczki cynamonu i dosłownie szczyptę startej gałki muszkatołowej. I mieszamy wszystko wyłączonym mikserem, a potem włączamy mikser i mieszamy przez dwie minuty, tak aby wszystko nam się dokładnie połączyło. Ciasto przekładamy do tortownicy wyłożonej papierem do pieczenia. Trochę ciasta zostawiamy w misce. Na cieście kruszymy orzechy włoskie. Nakładamy na nie pozostałe ciasto. Piekarnik nagrzewamy do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i pieczemy ciasto przez około czterdzieści minut. A oto gotowe ciasto. Wystudzone ciasto przekładamy na talerz. Ja przygotowałam wycinankę na kartce papieru, narysowałam dynię. Wycięłam ją nożyczkami i położyłam na ciasto. Oczywiście możecie ciasto pozostawić bez cukru pudru, albo tak jak ja możecie wykonać taką fajną ozdobę. Będzie idealna na Halloween.
Ciasto z dyni ma bardzo ciekawy smak. Jest znakomite do herbaty i do kawy. Możecie je przechowywać do czterech dni w temperaturze pokojowej. Zachowa swój wspaniały aromat. A teraz ściągamy wycinankę z ciasta. Tak ozdobione ciasto na pewno będzie się podobało dzieciom i nie tylko. A teraz pokroimy ciasto z dyni i zobaczymy, jak wygląda w środku. Jeżeli lubicie dynię i szukacie fajnych przepisów na to warzywo, polecam, na moim kanale znajdziecie kilka fajnych propozycji. Jak widać, ciasto prezentuje się wspaniale, pachnie cudownie. Jeszcze ciepłe, jest znakomite do kawy i herbaty. Polecam Wam ten przepis na jesienne ciasto z dyni. Jest bardzo miękkie i puszyste. Przepyszne. Jeżeli spodobał się Wam ten filmik, zachęcam do pozostawiania lajków i subskrybowania mojego kanału. Zapraszam wszystkich na następne przepisy. Alla prossima! Ciao, ciao!